Cześć wszystkim, z tej strony Elis, witajcie w kolejnym odcinku Różnic w drzewie genealogicznym na moim kanale Pokolenie Trzecie Romansiarza. I niektórzy mogą się zacząć zastanawiać, gdzie my jesteśmy, bo nie mieszkamy w tej dzielnicy i nigdy nie mieszkaliśmy. A i owszem, wszystko się zgadza, to jest prawda. Jesteśmy gdzie indziej, ponieważ jak wprowadzałam już w poprzednim odcinku, Nick umarł i on umarł naprawdę. On umarł na serio. W tym czasie, kiedy Fred zabawiał się z tą laską z klubu, to wtedy wyskoczyła informacja, że Fre, że Fred, że Nick umarł. I musiałam to wyciąć, bo to mi wszystko popsuło, bo to miało się stać w tym odcinku, owszem, ale troszeczkę później po prostu yy, trochę się pospieszył, tak kilka godzin, nasz Nick. <laughs> Ale on nie, on naprawdę odszedł ze starości. No a Fred postanowił zaopiekować się Ofelią i jej córką. Nie Dorotą, tak jak było, tylko Oktawia. Młoda ma na imię Oktawia. No i właśnie Fred postanowił, że zamieszkają razem, że on to wszystko ogarnie. On właśnie miał urodziny, yy, zrobił się młodym dorosłym, przeprowadzili się, bo jednak mieszkanie w San Myshuno, to w którym mieszka, było za małe dla trojga. To ten dom w Komorebi był znowu za duży, na tyle, że nie stać by ich było na taki duży dom, mimo że zostali jakieś tam pieniądze po, po Niku, bo on jednak był jakoś tam ustawiony, no i wszystko należało się im. No, mogli sobie pozwolić takie, w każdym razie na jakieś takie troszeczkę lepsze mieszkanie, nie jakaś wyższa półka, ale nie też jakaś śmierdząca klitka, więc mają o tyle dobrze i wygodnie. No a Fred wybiera się, słuchajcie, na studia, więc on ich zostawi tutaj w tym mieszkaniu, zabezpieczy ich finansowo, a sam nie zrezygnuje ze swoich planów i pójdzie na studia. Ale zanim to nastąpi, ja Wam pokażę, słuchajcie, wszystko. Słuchajcie, Fred w ogóle zmienił trochę fryzurę, ja nie wiem, ja mam jakąś słabość do tych takich fryzur z taką grzywką, e, taki wiecie, w serce czesany, lata dziewięćdziesiąte, Backstreet Boys, Just Five, te klimaty, nie? No i Fred już tutaj jest u siebie w pewnym pomieszczeniu, zaraz Wam wszystko pokażę oczywiście, ale tak krótko, bo ja wiem, że to pokazywanie domów jest takie nudne zawsze. On jest w swoim pokoju malarskim, jako że on chce iść na te studia malarskie, no to on tutaj się kształci w tym malowaniu, który on ma poziom piąty i trochę. No i tutaj ma takie swoje, takie ma swoje pomieszczenie, o Jezu, tu się psuje, takie ma swoje pomieszczenie właśnie malarskie, Boże, na tych tabach i tych wszystkich tych, e, jakieś wiecie, sztuczne natury do malowania, jakieś tam obrazy i tak dalej. To jest jego pomieszczenie do pracy i do szkolenia się. A gdzie jest butelka z winem? Halo? Tutaj stała jeszcze butelka z winem. Autentycznie ona zniknęła. Haha. Idziemy dalej. Tutaj mamy wejście z tymi drzwiami, przez które wszystko widać. Zarąbiście. Ale nie robiłam korytarza, bo jest za mało miejsca. Mamy na wejściu od razu stół, bo nie ma dużo, dużo tutaj miejsca, żeby ich gdzieś tam inaczej usadzić. Po prawej stronie jest duża kuchnia, naprawdę jest duża kuchnia. I salon, i nasza Kiara, a tu o, tak powinno być. Mamy dużą kuchnię, mamy Kiarę oczywiście i mamy tutaj Salon. Potem mamy przejście do różnych innych pomieszczeń. Po lewej mamy małą łazienkę, taką nie za dużą, ale tak, żeby wszystko było. Boże, co się dzieje na tym tabie. Łazienka, potem mamy pokój młodej. O, tu właśnie jest Oktawia, chciałam powiedzieć Dorota, ale no nie, Oktawia, już się przyzwyczaiłam do tego imienia w sumie. Oktawia i tu ma swój pokoik, piękne w ogóle okna, nie zakryte niczym, dużo światła. Właśnie ona dopiero co wyskoczyła, Boże, z kołyski. To Wam tak pokażę. Potem mamy przejście do sypialni ich, wspólnej, jednej. No cóż, oni zawsze byli ze sobą jakoś tam w jakiś sposób blisko, więc mają jeden wspólny pokój. No Boże drogi, co się dzieje z tym tabem ostatnio? No i mają jeszcze małą wspólną e, łazienkę taką przy swojej sypialni, naprawdę maleńka. E, a gdzie tu się obraz też podział, gdzieś wszystko poznikało, powiem Wam, jakieś takie dziwne rzeczy magiczne tutaj się dzieją. No i tutaj ma to swoje pomieszczenie, które już widzieliście. No i na razie tak będą mieszkać. Myślę, że to jest mieszkanie takie przejściowe, oni tutaj nie będą całego życia spędzać, no ale mają tutaj takie i tak na razie będą żyć. Nie jest to mieszkanie, o jest ten obraz, nie jest to mieszkanie, które jest może jakieś szałowe, no ale też oni musieli zostawić sobie trochę pieniędzy na, na życie, więc zostało im czternaście tysięcy, tym bardziej, że Fred jeszcze chce iść na studia, więc te studia musi sobie opłacić, no to więc tym bardziej. No ale na razie, mówię, tutaj jeszcze nic nie dokończone, nawet to pomieszczenie, tutaj można zmienić trochę ten layout tego domu, no ale na razie takim wystarczy, są tylko we trójkę, więc tym bardziej, tym bardziej się pomieszczą. Chciałabym, żeby Fred nam skończył ten, albo nie, wiesz co, wyrzuć ten obraz. Chciałabym zobaczyć, czy będziesz mógł tą martwą nat- naturę namalować. Jestem ciekawa. Yy, maluj na podstawie zdjęcia. O, duży. Zaraz zobaczymy, czy możemy zrobić zdjęcie którejś tej martwej natury, żeby on yy, namalował to właśnie, to co widzi przed sobą. Chyba nie, bo tutaj nam wszystko zawadza. Aha, zarąbiście, powiem wam. Z- z- zarąbisty. <laughs> No jak to tak można było? Bez sensu. Bez sensu, nie chcę tak, bo to jest bez sensu obraz. On miał malować tutaj. No przecież usunęłam to, co miał. No, no dobrze. No dobrze. Myślę, że on może się zapisać na te studia. Czy możemy zobaczyć, czy on się na te studia dostanie? Oni tutaj w ogóle z Ofelią yy, nie mają jakichś super kontaktów, ale mimo wszystko gratuluj ślubu, Boże, jakie to będzie chamskie. Przecież ona już jest wdową. Ona już jest wdową, ale pochwal jej strój, bo ona tam się trochę przebrała. No i nasz yy, młody Fred, już nie taki młody, też yy, zmienił trochę ciuchy. No już jest jednak trochę starszy, no to, to trochę inaczej. O, można ją poprosić. Wow, jesteście już po ślubie, gratulacje! To naprawdę najlepszy dzień w waszym życiu, jak wszyscy mówią, no chyba nie. Myślę, że Ofelia może wybrać się z Kiarą, wyprowadź, e, albo poprosić o załatwienie się może.
A my będziemy szukać studiów dla niego. W sumie on to najpierw musi przecież się zgłosić na te studia. Eliza, jeszcze on nie pójdzie w takim razie. Uniwersytet, weź udział w rekrutacji. Okej, Oktawia zaczyna się uczyć. O, tak, ona jest smutna, bo jednak, e, bo jednak e, straciła tatę. To w takim razie oni muszą się zakumplować ze sobą, bo będą spali w jednym łóżku, no i muszą, muszą chcieć tego. <laughs> Muszą chcieć spać ze sobą w tym jednym łóżku, więc muszę im szybko zrobić jakieś relacje. Wziął udział, tak, o przyjęcie na studia. Myślę, że na studia się dostanie, bo jednak malowanie ma piąty poziom, a jak on chce być tym krytykiem, no to musi studiować tam właśnie sztukę czy coś. Ojej, on nie może wyjść. No to posuń się temu psu. Czy Kiara idzie? Kiara nie idzie. Wiesz co, to opieka, wyprowadź na krótki spacer. No na razie nie maluj, na razie nie maluj, chodź, wyprowadź pieska. W nowej okolicy zawsze to dla psa jakaś tam frajda, bo jednak nowe zapachy, wszystko nowe. Gdzie wy jesteście? Ja was nie widzę. Gdzie oni są? Gdzie oni idą? A tu idą, dobra. Ojej, a gdzie wy tutaj idziecie w tunel? Zachęć do pójścia za potrzebą. Gdzie wy tu leziecie? Do jakiegoś metra czy coś. Wró- wracać się, tak dokładnie. Wy tutaj macie po okolicy sobie pochodzić. Co tutaj jest? A nie jakaś inna babka. Myślałam, że to nasz Nick tutaj przychodzi i nas już kontroluje. Plakat. Możemy wziąć sobie plakat. Chyba że tam nie będziesz chciał zrobić tego razem z psem. A nie będziesz chciał. Dobra, Genowefa. Artur, to tacy sąsiedzi. Oni dopiero co się przeprowadzili, więc założę się, że zaraz przyjdzie jakiś komitet powitalny. No już, nie płacz malutka, chodź sobie. Zadzwoń do dziadka Mroza. W ogóle, która, jaka jest pora roku? Wiosna, bo ja właśnie nie wiedziałam, jaką mamy porę roku. Ja, tak, ja, jej tak, ja ją tak ubrałam, wiecie, w sumie to nie ja, bo ja tak bym swojego dziecka nie ubrała. A to nie może się zmieścić. Ale y, nie wiedziałam, jaka jest pora roku, więc ją ubrałam tak um, przejściowo, że tak powiem. I, i tu właśnie to widać, że jest taki trochę dłuższy strój, ale jest wiosna, więc jest spoko. Y, możesz jeszcze obawić się tym telefonem. Tutaj się pobaw trochę. A Fredzio, zostaw proszę Kiarę. Możesz jeszcze ją tam, nie wiem, pogłaskać, jeszcze trochę y, bawić się. A Ofelia będzie sobie jadła. No dobra. Co myślicie o mieszkaniu? Ja myślę, że nie jest aż takie złe. Powiem wam, że niespecjalnie się jakoś przyłożono do tego mieszkania, bo wiem, że ono jest przejściowe, ale nie jest aż takie tragiczne. Bywały, bywały gorsze tutaj, słuchajcie, nie jest aż tak źle. W miarę takie kolory stonowane, ale są też takie, które się wybijają. Taki jest ten salon taki z jadalnią. Tu mi się nie podoba, to w sensie, że to jest tak wszystko na wejściu, ale z drugiej strony to co, usunę tutaj drzwi, postawię tutaj stół, no i co z tego, no i, i co to zmieni? Dużo tego, dużo to nie zmieni, bo tu, bo tu i tak wszędzie muszą być drzwi, a nie lubię, jak z jednego pomieszczenia jest mnóstwo drzwi, na przykład, że w salonie tu by były wejście, tu, tu, wiecie, nie? Tylko że o, zrobić taki mały korytarzek i stąd Wszędzie przejście przynajmniej. Potem jest dużo, dużo takich y, ścian wolnych, że tak powiem, które możemy sobie jakoś zagospodarować, bo gdyby były tutaj drzwi, no to już tutaj salonu bym nie zrobiła, nie? I by był problem. E, Czy lubi pracować? Może lubić pracować e, nad sprawnością fizyczną. Przepraszam Was za mój głos też, ale jestem e, przeziębiona i trochę kicham i trochę pod nos, nosem sobie ciągnę. E, Chodź proszę, skorzystaj i możesz pobawić się trochę z Twoim dzieckiem. Może wychowawcze, może nauczysz słowa przepraszam, albo nie, albo może baw się o play telefon with Octavia. Możemy się z Oktawią pobawić razem, niech mała tak się trochę też e, z mamą rozerwie. I'm a grown up. O, ej, zapomniałam. Czy ja zapomniałam o nocniku? A i owszem. A i owszem, zapomniałam o nocniku, to bardzo źle, muszę naprawić szybko ten błąd. <laughs> Możesz też uczyć korzystać z nocnika, to jest w ogóle super. Ten taki hamak, on jest chyba z modów, tak, bo to jest do zestawu, to jest wszystko zestaw jeden, jest piękny. E, dobra, dobra, chodź proszę, pobaw się trochę, potem nocnik. E, Fred, wiesz co, Fred? O, Kiara sobie śpi, nie mam dla niej posłania, ale ona może sobie spać tutaj gdziekolwiek, bo na razie nie ma miejsca też na nią. A Fred dzisiaj jak nie on, słuchajcie, dzień w domu. <laughs> Możesz kontynuować portret też. Zobaczymy, jak ci wyjdzie. Trenuj trochę to malowanie. Ja nie wiem, jakie tam jeszcze przedmioty na tych studiach będą, no bo malowanie on ma na jakimś tam, powiedzmy, akceptowalnym poziomie, ale jakie tam będą reszta, jaka będzie, nie wiem. On musi też mieć czwarty poziom charyzmy, więc jak najbardziej musimy to zrobić. Też będzie mógł sobie poćwiczyć. Może właśnie na tych studiach się tym zajmiemy. Tą jego aspiracją też. Nie sklep z nagrodami, ja chciałam tutaj. Romansowicz, szósty poziom, utrzymuj silny związek romantyczny z trzema simami jednocześnie. Słuchajcie, my już mamy e, dwóch na trzech, w sensie dwa simy, dwie simki, tutaj Dorotę i tą Karolinę z ostatniego odcinka. No i możemy jeszcze, słuchajcie, no wiadomo, kurczę, że, e, że Ofelia tutaj nam się wysuwa jako taka partnerka na przyszłość i Fred o tym wie i on też wie, że on będzie, że on będzie z nią i on weźmie z nią nawet ślub, chyba myślę, że jeszcze przed tymi studiami, no ale na studia wyjedzie do akademika, no nie będzie, słuchajcie, dojeżdżał tutaj stąd, nie będzie uczył się zdalnie, tylko będzie jeździł na normalne studia. Eee, a co ona tak chodzi nieporaźnie? A bo ona nie umie chodzić przecież jeszcze za bardzo. Um, no ale myślę, że z Ofelią stworzą związek. Jeśli powiedziałam Oktawia, no to sorry, to, to nie o to mi chodziło, to by było chore. <laughs> Wychowawcze, słuchajcie, dyscyplinuj może sur... Nie, nie, dobra, to już skrzycz tam. Ona, słuchajcie, nic nie wie. Ona, tak jak mówiła, nasza Ofelia Że... O, co tu jest? Nie, dziękuję, stara babo. Tak jak mów, tak jak było na scence, słuchajcie, ona nic nie umie jeszcze, jeśli chodzi o życie. Ona nie wie, jak żyć dorośle, bo wszystkim zajmował się Nick. Ona była taką, wiecie, dziewczyną, jeszcze taką bardzo młodą kobietą, która no nigdy się nie interesowała rachunkami, nigdy się nie interesowała, co trzeba robić, wiecie, płacenie podatków, chodzenie do pracy, że trzeba się, że trzeba zrobić zakupy spożywcze, że trzeba posprzątać w domu. No ona takimi rzeczami się nie musiała nigdy przejmować, a teraz się okazało, że została sama z dzieckiem, no ale Fred tutaj wyszedł naprzeciw jej potrzebom i chce im pomóc. Nie, nie chcę żadnych, słuchajcie, tutaj planów. Nie, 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 nie. Nie w tym mieście, ja muszę to usunąć. Żadnych planów. E, natychmiast wdróż, nie, o, przejrzyj lokalne plany działania. A nie. Nie ma niby nic na razie. Dobra, okej. Napełnij miskę i czy ten portret... O, wspaniała jakość. Nawet, nawet możemy tutaj powiesić sobie na ścianie. A co? O, będzie, będą czytać. O kurde, ale miły. Boże drogi, patrzcie na niego. On wygląda, jakby z dekad wyszedł przed chwilą. Naprawdę. Ej, bez kitu. <laughs> Fajnie, tylko to nie ta seria, to nie ta seria. Ofelia, słuchaj, ty musisz też się zająć, czy musisz? Ona nie musi, no ale tutaj będzie tradycyjny dosyć podział rodziny i chciałabym, żeby ona podała jakąś kolację. Mogą być, słuchajcie, nawet tosty z serem. Ona się stara, ona się stara tak, żeby było dobrze. Czy jej wyjdzie, to nie wiem. Nie mamy tutaj książek w ogóle w tym domu. Ja zapomniałam jakąś półkę na książki dać. Ha. Dobra, trudno. To posprzątaj. No i w ogóle tutaj mamy bardzo podobny motyw, jak będziemy mieć... Piję wodę z kibla, nie! Jak będziemy mieć też prawdopodobnie w wehikule, bo żeście wybrali właśnie um, kreatywne różne rzeczy z głową w chmurach, czyli właśnie taki lekkoduch, bardzo kreatywny. Um, I będzie taka, taka, taki cykl. Co znowu? Ojej, jednak nie, nie ten, nieodebrane. Śmierć w rodzinie. No dobrze, ile tam jeszcze będzie? No dwa dni, no faktycznie, bo to dopiero co się działo. <laughs> Będzie smutne, ale nie szkodzi. My szukamy, my szukamy, my czekamy też na wyniki. Weź tego psa. Weź tego psa, wygłoś kazanie. Ten pies nic z tego nie zrozumie i tak, ale musisz Kiarkę tutaj też jakoś wychować. Kojące przytulenie, weźcie przytul- przytulenie do psa zawsze na propsie. Bez picia wody z kibla. Ty wiesz tam, co jest? Nie wiesz. Ale coś tam zrozumiała.
No, a cóż tak ładnie pachnie na całym korytarzu? Jakaś stara pani chce tutaj się wprosić. E, pff, dobra, słuchaj, zaproś na posiłek. Mamy tutaj w ogóle jakieś tam więcej tych porcji? Osiem. Mamy osiem porcji, więc może być. Weź tego swojego laptopa i zawołaj w takim razie na posiłek. Zastanów się, czy warto. Jaki on ma styl życia? Nie, bo ona ma laktozę. O, zastanów się, czy warto, czy ona może te tosty zjeść. Prawdopodobnie nie, bo one są z serem. <laughs> Ja zapomniałam w ogóle, że ona ma nietolerancję laktozy. E, to może w takim razie weź coś zjedz na szybko. Może weź jogurt bez laktozy. A tu co było? Ofelia zastanawia się, czy warto ryzykować. Chyba nie, więc ona weźmie sobie jogurt. A tu wszyscy zapraszam na posiłek. Weź porcję i też sobie weź młoda porcję. Oj, ona za tutaj za chyba rodziną taka artystyczna jest, bo u niej jednak wszyscy, i dziadkowie, i ojciec, wszyscy tacy są kreatywni. Ojejku, jaki słodki widok, popatrzcie na to. Popatrzcie na to, jaki słodki widok jest tutaj tej dwójki. Jejku, to będą chyba najlepsi przyjaciele, mi się wydaje, jak jednak tak już siedzą obok siebie. Pies jeszcze nie żuli, więc tym bardziej. No przesłodko. W ogóle powiem wam, że mam złe... W ogóle powiem wam, że mam złe przeczucie odnośnie przyszłej urody naszej Ofelii. E, nie Ofelii, tylko Oktawii. Boże, będę jej teraz mylić. Powiem wam, że nie wygląda na taką, która miałaby wyglądać jakoś super ładnie. No ale no nie każdy musi być ładny. Co tu mi się zdarzyło? Coś mi się stało? Nie. Ojej, myślałam. E, chodź proszę jeszcze skorzystaj. Słuchajcie, dzisiaj odcinek będzie taki trochę krótszy. Ale w następnym odcinku Fred już pójdzie na studia. Nieważne, czy się dostanie na Foxbridge, czy na ten drugi, Bridchester, to on pójdzie na studia, on będzie studiował właśnie coś związanego ze sztuką. No ale wcześniej, wiecie co, myślę, że można byłoby z tą Ofelią coś tam porobić, tak żeby oni wzięli, słuchajcie, szybki i cichy ślub. Jest to powodowane tym, że ona dopiero co miała ślub taki, wiecie, normalny, z weselem. Dobra, wszyscy sobie poszli do domu, no ale już to jest druga sprawa. Ale no tutaj możemy, możemy się trochę z nią zbliżyć. Chyba że ślub będzie w następnym odcinku, a za dwa odcinki będą te, yy, będą te, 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 te studia. Jeszcze nie wiem, słuchajcie, nie wiem jak to zrobić, bo za dużo rzeczy chcę naraz. Przypomnij krępujące wspomnienie z dzieciństwa. No nie, rozmawiam o smutku. Wiecie co, ona by mogła iść już do domu, powiem wam. Ona by mogła iść do domu. Zapraszamy oddalić się z naszego mieszkania.
Bo oni tutaj się sobą teraz zajmują, oni muszą porozmawiać ze sobą, bardziej się zakolegować. A młoda się dobrze czuje. Młoda może, tak, może, co ty chcesz zrobić? Zdrzemnij się. Dobrze, może się zdrzemnąć w tym e, modne uznanie, pochwalony strój. Aha. E, dobra, dziękujemy za odwiedziny, pochwal sztukę. E, romantyczne może. O, zobaczcie, oni ze sobą zaczynają rozmawiać i od razu mają lepszy humor. To jest niesamowite. Może wręcz jej róże też. No oni jednak mają się ku sobie. Zapytaj, czy jest w związku. Nie wiem dlaczego, ale chcę zobaczyć, co wyskoczy. Czy wyskoczy, że jest wdową, czy że wyskoczy, że jest singlem. Jest singlem, no to... Ej, ale nie idź nigdzie, poczekaj, bo wy musicie mieć ze sobą taki związek, żebyście mogli razem spać w jednym łóżku. E, może wyznaj zauroczenie jej. Nie mogę wszystkiego robić na scenkach, tak też możemy na odcinku sobie robić. Możemy sobie tutaj dopowiedzieć różne rzeczy, co tam między nimi się właśnie wydarza. To trzeba umyć, bo śmierdzi. O! Ofelia widzę, że też jest tutaj już e, za nami. Proszę, pocałuj ją. No i mamy to, mamy to. E, czy będziesz jego dziew... O, spróbuj uwieść. No zobaczcie, no oni mają tak się ku sobie, że w ogóle teraz to, że y, była śmierć przed chwilą ojca i męża, to nic nie znaczy. <laughs> To nic między nimi nie znaczy teraz, że oni mają siebie. Ojej, tam jakieś minusy chyba były, mam wrażenie. Ale oni są teraz, tak, pocałuj jeszcze. Ale mają teraz związek. Może oświadcz, oświadcz się od razu, słuchajcie, on idzie za ciosem. Czy ona się zgodzi w ogóle? No zgodziła się. <laughs> Ona też jest jakaś taka kochliwa, mam wrażenie. Dobra, zrobię tak. Ofelia coś ma szczęście do oświadczyn w domu. <laughs> Poprzednie też takie były, ale co to miała normalne wesele. Przynajmniej staraliśmy się zrobić im normalne wesele. No ale życie, o, ale o, tak jest. I słuchajcie, oni wezmą ze sobą bardzo cichy i szybki ślub. No wiecie, mała też idzie do szkoły, żeby nie było pytań, a gdzie jest tatuś i w ogóle. Wszyscy będą myśleli, że to Fred jest ojcem. Ona nie pamięta praktycznie swojego ojca, no bo skąd, prawda? Ona była malutka, ona dopiero co miała urodziny, no więc ona go nie pamięta, ale i tak jest smutna. Yy, więc możemy teraz w takim razie, słuchajcie, wejść cichy ślub z Ofelią. No i w ogóle yy, Nick, Nick, Frederic zmienił nazwisko na Murray, tak jak mówiłam. Słuchajcie, zero romantyzmu w ogóle, ale takie <laughs> życie, no tu jest akurat ślub. Um, właściwie bardziej trochę z rozsądku, o i z psem nawet tutaj, który nas rozprasza.
Wesele i pies. <laughs> Ślub z psem. Ślub, y, pies naszym świadkiem. Pies naszym świadkiem, przy tym, zobaczcie, nawet się tutaj angażuje w to wszystko. Ona mówi, i on mówi, i żyjcie długo i szczęśliwie. <laughs> Mamy tu tą naszą parę, kurde, ale im to poszło. Wydaje mi się, że to bardziej właśnie jest. Słuchajcie, może faktycznie będą ze sobą szczęśliwi, ale czy to jest ślub z miłości? Śmiem wątpić, śmiem wątpić, czy w ogóle Frederic, on jest zdolny do takich uczuć, ponieważ on podczas dorastania e, nad, otrzymał dodatkowo, słuchajcie, nieczuły, on nie ma w ogóle, do empatii jest pozbawiony ze względu na to, jak on został potraktowany w dzieciństwie, ale potrafi kontrolować emocje, bo jednak on był zawsze taki stoicki, on kontrolował te swoje emocje, często nie pokazywał ich na zewnątrz. Może dlatego jest taki emocjonalnie um, upośledzony. No i jeszcze, jeszcze miał jedno. Aha, i to dobre maniery, no tak, no bo jednak ci rodzice nie byli tacy, nie? O, e, trochę. No to mamy, słuchajcie, małżeństwo. Dachek w ogóle. Wiecie, że nie planowałam tego <laughs> dzisiaj aż tak bardzo. No nie planowałam tego, a tak jednak wyszło. Co ona by chciała? Ma, czy ty masz pełną pieluchę, czy ty co byście tutaj robiły? Przewiń, tak jest, przewiń. No, Oktawia, masz zmienioną pieluchę. Możemy jeszcze o obie, obejmij ją czule i możesz skorzystać jeszcze Oktawia, Ofelia. Boże, naprawdę będę je mylić. Mogłam zostawić jej do Dorothy na przykład. Pies śpiewa, pies śpiewa. <laughs> Poproś o piosenkę, niech nam zaśpiewa jeszcze i trzeba posprzątać. O, ojej, boi się jej, może pogłaszcz w takim razie. Ale ty się nie złość. Nie złość się, ona jest w ogóle, jaką ma cechę? Rezolutna. O, pięknie, ojej. No, wspaniale, przyjaźnią się. Kojące przytulenie. O, też możesz się przytulić do kiarki, słuchajcie. No mówię, takie przytulenie do pieska zawsze jest dobre. Proszę posprzątać, jedzenie będzie na później, odłóż. No i tak, w następnym odcinku będą już studia i z tych studiów będą prawdopodobnie odcinki dwa. Maksymalnie. Chyba że sobie jeszcze ściągnę tego moda na krótsze studia. Tutaj nam się przydadzą, bo one nie są jakieś super konieczne, ale ja chciałam, żeby on te studia miał. Poproś o załatwienie się. Mam nadzieję, że wyjdziesz stąd tu. I on w, w, w miarę szybko będzie musiał iść do pracy, tak samo w sumie jak Ofelia. O, ona ma mistrzyni miksologii. Może poszłaby do pracy na bar, że tak powiem. <laughs> Czemu nie? Dawno nie robiłam miksologa żadnego. Może to będzie jej ścieżka. I co? Idzie psiutek? Nie idzie psiutek. To w takim razie wyprowadźmy krótki spacer. A ja, słuchajcie, będę się z wami już żegnać. Dziękuję wam bardzo za to, że byliście w tym odcinku i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych. Cześć!